dziewiętnasta Ogólnopolska Konferencja Autoryzowanych Partnerów Soneta. Moim gościem jest Dariusz Kordulasiński z firmy Akrosoft. Darku, powiedz mi, jakie są najważniejsze wyzwania i trendy we wdrażaniu systemów E R P w Polsce?
Obecnie w Polsce mamy bardzo zmienne prawo, które powoduje, że musimy cały czas dostarczać klientom aktualne oprogramowanie. A druga rzecz to jest taka, że moi klienci oczekują w tej chwili automatyzacji procesów na wielu polach. Jest w tej chwili kłopot z odpowiednimi pracownikami i chcą ten czynnik ludzki zastąpić pewnymi automatami, co Enova im rzeczywiście potrafi dostarczyć. Stąd moi klienci często kupują takie rozwiązania, na przykład pulpity, które umożliwiają im automatyzację pewnych rzeczy, które do, do tej pory były przez działy kadr wykonywane.
Mhm. A powiedz mi, podczas konferencji były pokazywane, przedstawiane nowe, nowe funkcjonalności, nowości w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Która zwróciła nowość szczególną uwagę u Ciebie?
Hmm? Na pewno moduł flota. Na pewno moduł flota jest takim, myślę, potrzebnym komponentem, którego w tej chwili brakowało w Enovej. To są bardzo ciekawe funkcjonalności, które pozwalają kontrolować flotę w firmie. I aspekt jeszcze K S E F-u, który wchodzi, który będzie powszechny, a jego automatyzacja wymaga z jednej strony dostosowania systemów do, do K S E F-u, ale również wyedukowania naszych klientów, jak mają tego K S E F-u używać i jak ma ten K S E F współpracować z Enovą.
Dobrze, to na sam koniec jeszcze rozmowy poproszę Cię o jedną rzecz, żebyś dokończył zdanie. Bycie partnerem Sonety to?
To przyjemność, dobry biznes i wielka przygoda pełna ciekawych wyzwań.
Dziękuję Ci, Darku, i takich właśnie wyzwań Twojej firmie życzę zakończonych sukcesem i zadowoleniem klientów. Dziękuję bardzo za rozmowę. A Państwa zapraszam na kolejne relacje z konferencji autoryzowanych partnerów Soneta.
Dziękuję.